Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku będziemy tylko i wyłącznie jeździli Dodge'em, mocarnym Dodge'em Challengerem. W poprzednim filmie, który bardzo polecam każdemu obejrzeć, jeśli jeszcze tego nie, nie zrobiliście, w karcie będziecie mieli podlinkowaną prezentację. Zrobiłem tutaj na postoju, gdzie w tej chwili się znajduję, całą szczegółową prezentację, test trzech fotelików z tyłu, masę rzeczy pokazałem, zaprezentowałem, na które dzisiaj już nie będę tracił czasu i skoncentrujemy się tylko na wrażeniach z jazdy, zwrotności. Sil- będziemy mówić o silniku, o wyciszeniu, o wszystkich rzeczach, które interesują nas z punktu widzenia kierowcy. Zapraszam. Pierwsza rzecz jest taka. Podajnik pasa plastikowy, na który już zwróciłem uwagę podczas mojego pierwszego spotkania z Dodge'em Challengerem. I charakter auta, który jest tak drastycznie inny niż pozostali rywale, bo w Stanach za oceanem często porównują ludzie w Ameryce Mustanga, Camaro i Challengera. Doprawdy nie rozumiem dlaczego. Mówiłem o tym już podczas testu dla Was silnika V osiem Hemi w tej samej budzie. Tam był sześć cztery silnik S R T o mocy około pięćset koni niecałe, czterysta osiemdziesiąt pięć i czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Są dwa warianty mocy, także zapraszam, obejrzyjcie sobie ten test. Ten samochód jest zupełnie inny. Z racji tego, że pod maską mamy V sześć, on bardziej w czasie jazdy przypomina auto. Jakbym to, z czym bym to mógł porównać? Chyba najlepszym porównaniem byłoby odniesienie się do jakiejś hybrydy. Do super komfortowej, wygodnej, wspaniałej hybrydy. Czyli pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to na przykład Lexus albo Infiniti. Fantastyczne auta hybrydowe, które zapewniają osiągi, ciszę, komfort. No Infiniti oczywiście jest troszeczkę głośniejszym autem, mówię o Q pięćdziesiąt, czyli Q pięćdziesiąt z trzy i pół litrową wolno ssącą jednostką V sześć w połączeniu z silnikiem elektrycznym i skrzynią już nie C V T, bo właśnie w Lexusach mamy skrzynię C V T, czyli tak zwane ciągłe wycie transmisji. To by było C W T. No dobra, koniec pitolenia, odpalamy ma- machinerię i posłuchajmy. Jest spokojnie, ale ten samochód Odpowiednia muzyczka do tego auta. Nie będziemy sobie teraz z tła urozmaicać muzą, posłuchamy silnika. Ten samochód potrafi zagadać. To nie jest czterocylindrowy silnik dwa trzy EcoBoost z Forda Mustanga. To też nie jest dwa zero turbo z Camaro, bo też dzisiaj Camaro szóstej generacji można kupić z czterocylindrowym doładowanym dwulitrowym silnikiem. No, potrzeby rynku, to jest zapotrzebowanie rynku. Ja nie mam nic, nie mam z tym problemu, nie mam nic przeciwko temu, tylko ja bym nigdy nie chciał mieć czterech cylindrów w amerykańskim aucie pod maską. Jakoś mi to tak się gryzie. Tu już mamy sześć garów. trzy sześć V sześć Pentastar. To nie jest mały silnik. To jest porządny silnik, który z tego, co się zdążyłem zorientować, robi bez mrugnięcia okiem, bez, bez zawahania ogromne przebiegi. Setki tysięcy mil można zrobić tym silnikiem. Świetna jednostka. Nie tylko w tym aucie. W vanach, w koncernie Mopar tak samo można znaleźć tą jednostkę, na przykład w Voyagerze, Chryslerze Grand Voyager. Zacznijmy od średnicy zawracania. Promień skrętu. Auto jest wielkie. W moim garażu to najlepiej zobaczycie. Ale zawracamy bez problemu. Bez problemu. Z tym, że problemem jest wyczucie gabarytów, jeśli chodzi o to, gdzie się zaczynają opony i felgi. I z tym, tu akurat minimalnie zjechaliśmy z asfaltu, no ale ogromny samochód. Z tym klienci wypożyczalni, z której właśnie mam to auto, Cylindersów, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, nie widzieli pierwszego odcinka, to obejrzyjcie. Z tym największy problem mają widocznie klienci wypożyczalni. W ogóle nie czują kół. Ja też mam z tym problem, dlatego jak cofałem na moim osiedlu, miałem duży krawężnik, otworzyłem drzwi, da się cofać, bo niektóre auta uniemożliwiają cofanie. I wyglądałem, <laughs> czy nie przyciuram, nie zahaczę felgą o krawężnik, ale dobra. Na drzewo stoi. No słychać, że to gada silnik, a nie jakiś sztuczny dźwięk w kabinie nam tu dochodzi. Mamy sekwencyjny oczywiście tryb, możemy sobie w sekwencji zmienić biegi. Nie mamy manetek. Jest tu patent, który właśnie w Moparze znajdziemy często w Chryslerach czy w innych autach tego koncernu, czyli zmiana ścieżki z jednej strony, głośniej, ciszej z drugiej strony. Tutaj zamiast manetek są takie, no takie sutki, <laughs> którym można się bawić w czasie jazdy. Także tu mamy track, poprzedni następny, a tu mamy głośność. No dobra, przestawmy w tryb sport. Ło, ta Landara. Ta Landara to jest amerykański Polonez, amerykańska Wołga, przy których, jak w pierwszej części powiedziałem, Poldek i Wołga to będą małe auta. Tu gość w Mercu suwie się jakoś, toczy powolutku, więc go wyprzedzimy. Co mogę wam powiedzieć o wrażeniach z jazdy tym silnikiem?
Świst. Świsty, które akurat w tym egzemplarzu są, bo w V osiem nic nie było. V osiem miała świetnie wyciszoną budę, także przypuszczam, że być może auto sprowadzone ze Stanów po jakiejś przygodzie z drzwiami, to zrobimy przebitkę na autostradzie przy stu trzydziestu, stu czterdziestu, zobaczycie, usłyszycie, co się dzieje. To jest akurat uwaga odnośnie tego egzemplarza. Pojedziemy sobie może kawałek dalej. No i jest tu problem, ale tylko po mojej stronie. Po stronie pasażera nic nie świszczy, więc być może, kto wie, może było składane w Stanach za oceanem, uderzone właśnie w drzwi. Nie znam historii. Tam cisza. Tu niestety hałasy. No, warto pamiętać, że mamy licznik w milach, a nie w kilometrach, więc trzeba się mieć na baczności, bo tu łatwo pojechać szybciej z tym silnikiem. A, pędz. No i to lusterko, które zdecydowanie robi nam efekt szkła powiększającego, no przybliża nam w przeciwieństwie do prawego. I nie jest asferyczne. Fajne są analogowe zegary, mają niepowtarzalny klimat. Taka klasyka, no old school. Podoba mi się. No i teraz klasyczny dźwięk w tunelu, pomiar, pomiar hałasu w tunelu, brzmienia, test brzmienia. Uwaga. No niestety przed mamy ciężarówkę, więc słabo wyszło. Zaraz poprawimy w drugą mańkę. No dobra i uwaga, słuchamy. No słychać, słychać, coś tam słychać, słychać, że to nie jest jakaś kosiara R cztery Turbo. Słychać, że mamy sześć garnków.
Powiem Wam tak, w tym samochodzie fakt, że nie mamy silnika, może wejdziemy sobie na normalny, żebym mógł do Was mówić. Fakt, że nie mamy silnika V osiem, początkowo mnie, no może nie przerażał, ale jakoś tak sprawiał, że kurczę, no będzie podobny taki lekki niesmak jak po spotkaniu, po testach dla Was Forda Mustanga dwa trzy EcoBoost. Niby wszystko fajnie, niby wszystko, niby prawie to samo, co w moim było, bo przypomnę, albo powiem, jak ktoś nie wiedział, że miałem Mustanga przez półtora roku G T z V osiem pod maską. To bałem się, że tu będzie podobnie, ale na szczęście, dlatego, że nie mamy tu silnika R cztery, tylko właśnie jest to V sześć, trzy i sześć V sześć, to nie mamy aż takiego niedosytu, ponieważ słyszymy ten silnik, cały czas go słyszymy. I gdybyśmy rozpatrywali to auto jako daily, czyli samochód, którym można robić wiele set kilometrów nawet dziennie, jak ktoś by jeździł bardzo dużo, to on jest tak komfortowy, tak niesamowicie wygodny jako auto codziennego użytku na dłuższe dystanse, zero szarpnięć. Skrzynia działa bardzo płynnie, aczkolwiek to nie jest demon prędkości. Połączenie automatu, ośmiostopniowego automatu z tym silnikiem, tutaj są pewne problemy, jeśli chodzi o dynamiczną jazdę. Przydałyby się manetki, których niestety nie mam w tym egzemplarzu. Ale silnik pracuje bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo komfortowo. No kurczę ludzie, jak na złość mam tu ciągle poparkowane samochody. Jak tu teraz my zawrócimy? Jak tu zawrócimy? O! No właśnie, udało się, zmieściliśmy się. Ale wiecie co? W dwutonowych czołgach, które mają tak ogromną szerokość budy, nawrotki w ciasnych miejscach, dynamiczne, to nie jest coś, co będziemy lu-, lubili bardzo robić. Szczególnie jak mamy inne samochody obok, tak jak miałem właśnie dwa razy. Mm, tu uczulam Was, że ten samochód to jest czołg. Przy Camaro i Mustangu to jest prawdziwy amerykański cruiser, który nie boi się autostrady i dryfowania i setek mil czy, czy, czy tysięcy kilometrów. To jest dla niego stworzone środowisko, czyli długa, prosta, długa, e, długa trasa. W Camaro już można poszaleć, już można się pobawić. Tam bardziej zawadiacki, to jest bardziej zawadiackie auto. Camaro ma bardziej sportowy, torowy charakter, zawadiacki, taki krzykacz brutalny. E, I nie, nie mam na myśli, oczywiście wypada porównać Challengera z V osiem, z V osiem Hemi pod maską i Camaro z V osiem od G M, natomiast mówię tylko o samym charakterze auta, już abstrahując od jednostek napędowych, jakie mamy pod maską, bo przecież tak jak wspomniałem, Camaro też można mieć z czterema cylindrami, dwulitrową jednostką. Natomiast tak posłuchajcie teraz, posłuchajcie.
Wspaniała cisza, wspaniały komfort, dosłownie mercedesowski komfort, bo jeśli jeszcze nie wiecie, albo zapomnieliście, bo już wam o tym mówiłem przy pierwszej randce z Challengerem, tu mamy wiele elementów wziętych z Mercedesa. Jak choćby zawieszenie ze S-klasy poprzednich generacji S-klasy i E-klasy, hamulec postojowy, nożny, uruchamiany jak niegdyś w Mercedesach. Wiele elementów jest zaczerpniętych z Benza, czyli możemy przyjąć, że jest to bardziej amerykański Mercedes, amerykański Benz, niż taki produkt na miarę Mustanga, czyli Pony Cara, czy albo Camaro. Zresztą dla mnie Camaro też już nie jest takim muscle prawdziwym, ponieważ on przypomina bardziej dzisiaj Transformera. To jest auto, które jakoś tak wygląda jakoś kosmicznie bardziej niż, niż amerykańsko. Ma swój, ma swój klimat, bardzo mi się też podoba. Natomiast prawdziwy klimat tego mięśniaka amerykańskiego ma właśnie Challenger. Jest to jedyny, moim zdaniem, tak, tak, mogę się narazić niektórym, sorry, ale uważam, że jest to... No dzisiaj mam pecha, bo widzicie, no teraz mam ciężarówkę ogromną i muszę jechać jak cierpiarz, ale właśnie przy okazji może to tak miało być. Pokazuję dwa oblicza tego samochodu, tym bardziej, że nie mamy tu V osiem. Może to być fantastyczny cruiser, bardzo komfortowe auto, którym... A, czekajcie, nie będę robił szalonych rzeczy, bo mam ślepy odcinek, nie widzę, co jest za górką. Wyprzedzamy ciężarówkę. Przy okazji usłyszeliście, jak to brzmi. Rowerzysta. Natomiast w zakrętach oczywiście wiele zależy też od opon, wiele zależy też od tego, jaką mamy wersję Challengera, ale to nie jest auto, które... Zbijemy sobie. To nie jest auto, które kocha pokonywanie, dynamiczne pokonywanie zakrętów, ponieważ jest bardzo komfortowe, bardzo miękkie. I zniechęca nas do pewnych rzeczy, ponieważ nie czujemy się super pewnie w tym samochodzie, przechyla się nam buda, jest balonowo, jest komfortowo, mimo tego, że wcale nie mamy balonowych opon. Przydały się właśnie manetki, a już nie chcę mi się mieszać lewarem, więc ten silnik podoba mi się. To nie jest tak, że on mi się nie podoba. Ten silnik mi się podoba, dlatego że nie brzmi tak obciachowo i nie jest to aż takie, no, zejście na ziemię do pospolitych jednostek zatorbionych dwulitrówek. Mamy tu porządną jednostkę napędową, trzy sześć V sześć, ale nic niestety nie, nie będziemy, nie doświadczymy żadnych emocji związanych z prawdziwą Ameryką. Czyli można powiedzieć, że jest to taki hamburger na detoksie, mówiąc pół żartem, pół serio. Taki dla, dla fit, dla ludzi fit, którzy chcą, cały czas dbają o linię i nie chcą za bardzo spaść się, utyć. I z tym mam troszeczkę problemu, bo to jest taki dietetyczny burger, dietetyczny stek.
który też może smakować, ale nigdy nie będzie smakował tak jak jego pulchniejsza, bardziej tłuściutka wersja V osiem Hemi. Jeszcze nie wiem, jak Challenger się zachowuje z pięć siedem Hemi pod maską, czyli wersja R T. Znam tylko silnik sześć cztery V osiem S R T. Jestem bardzo ciekawy, także mam nadzieję, że będzie mi dane poznać wszystkie warianty. No Hellcata też nie znam, ale jak już wspomniałem w pierwszej części, Hellcat jest bardziej fanaberią, jeśli mówimy o aucie w naszym kraju, w naszych realiach na cały rok. Te siedemset siedem kunia na tylnej osi to na tyle to jest, to jest bardzo dużo, to już jest bardzo dużo. Można tym autem bardzo sprawnie się przemieszczać, wyprzedzić wszystko bez żadnych problemów. Mamy ponad trzysta koni, mamy ponad trzysta sześćdziesiąt newtonometrów. Newtonometry już tak nie robią specjalnie wrażenia, ale fajnie ta skrzynia zarządza, e, mocą i momentem. Dobiera, w miarę dobrze dobiera przełożenia. Czasami tylko brakuje mi właśnie manetek, jak powiedziałem, kiedy chcę trochę porządzić w tym samochodzie i to mi doskwiera. Tu bym wolał mieć te manetki. A teraz skręcę w nierówną drogę, tą, gdzie w Focusie R S, jeśli nie widzieliście testu, to, to powiem wam, albo przypomnę tym, co widzieli, było coś takiego. Obraz, zresztą zobaczycie teraz. Ten sam system nagrywania, uchwyty, montaż, wszystko. Zobaczymy, jak to będzie. No chyba że trochę tą drogę poprawili, bo mogli też ją troszkę wygładzić, wyrównać. Natomiast niezależnie od tego, czy nawierzchnia jest identyczna jak, jak x miesięcy temu, jak byłem tu z R S-em, z innymi autami usportowionymi. No, czekajcie, wpuścimy ciężarówkę. To fenomenalny komfort, fenomenalny połykacz nierówności. Fantastyczne auto, jeśli mówimy o komforcie, nie mający nic wspólnego ze zglebionym zawieszeniem, z autem, które jest, na którym, nie wiem, ludzie używają, przy których ludzie używają określeń typu, że zawieszenie na gwincie i tak dalej w życiu. To jest kanapa i zapamiętajcie sobie to raz na zawsze. Ponieważ no akurat tak się składa, że jeśli chodzi o amerykańską motoryzację, to mam już spore doświadczenie. Wiele Mustangów z różnymi silnikami, kilka Chevroletów Camaro ujeżdżałem. To jest już moje drugie spotkanie za kierownicą Challengera, także czuję się na tyle już obeznany w amerykańskiej motoryzacji, przynajmniej jeśli mówimy o tych trzech samochodach, że mogę o pewnych rzeczach wam powiedzieć z pełną świadomością czynu, z odpowiedzialnością za moje słowa. Jeśli boicie się, że to auto byłoby dla kogokolwiek za twarde, to gwarantuję wam, że nie ma wśród was osoby, która powie, że to zawieszenie byłoby niekomfortowe. To jest tapczan. To jest tapczan i to możemy już sobie wyjaśnić raz na zawsze.
Za to kochamy auta tylno-napędowe, że można zawsze się nimi pobawić, może być zawsze po prostu fajnie, wesoło i przyjemnie. Jeżeli oczywiście ktoś cokolwiek ogarnia, bo to może wyglądać tak jak zabawa, wiecie, tak jakbym testował dla was, nie wiem, Fabię o mocy siedemdziesięciu pięciu koni, tak jak jedziemy tym samochodem, ale uwierzcie mi, że nawet te trzysta kilka kunia i ten moment obrotowy przy dosyć łysych kapciach, żeby nie powiedzieć już kwalifikujących się do natychmiastowej wymiany, to nie jest tak, że to auto się trzyma. To auto ucieka, ten tyłek ucieka. Małe kontry trzeba co chwilę robić i jakakolwiek, tak jak teraz, piaseczek, czy szuter, czy żwirek, natychmiast nam zadek odjechał. Trzeba się mieć na baczności. Dlaczego to mówię? Dlatego, że to jest auto z Cylindersów, z wypożyczalni. Wiem, że niektórzy z Was pewnie się zdecydują, żeby wypożyczyć ten samochód i miejcie się na baczności. Będzie troszkę wody, żebyście nie wylecieli z drogi. To nie jest tak, że się wsiada z małego miejskiego autka w ośce z napędem na przód, mamy samochód, wsiadamy do takiego auta, czy ma trzysta, czterysta, pięćset czy siedemset koni z napędem na tył i jesteśmy i możemy się czuć pewnie i robić różne rzeczy. Uprzedzam Was, to nie jest tak. Ja nie czuję się też za bardzo jako kierowca, nie wiem, zawodowy, torowy, broń Boże, żebyście nie odebrali mnie tak, bo zaraz już widzę tych ekspertów przez F, którzy zaraz będą mi tu mówić, że nie tak się trzyma kierownicę, źle się siedzi, poduszka mnie zabije, bo powinienem jechać na takich rękach i tak dalej. Ja już nawet tego nie czytam. Ja wiem, co potrafię za kierownicą i wiem, czego nigdy nie zrobię, bo nie mam na przykład takich umiejętności, albo myślę, żeby pewne rzeczy odstawiać za kółkiem. I dlatego do Was ten apel jest, ponieważ na pewno wśród Was są ludzie, którzy jeżdżą dużo lepiej ode mnie, ale też na pewno są wśród Was tacy, którzy jeżdżą dużo gorzej ode mnie. I gdzieś ten środek trzeba, prawda, zachować, więc miejcie respect, to jest dobre słowo, czyli szacunek. Miejcie szacunek do takiego auta, jakim jest Challenger, czy Camaro też, czy Mustang, bo, bo te auta mniej wybaczają błędy niż niemieckie ugrzecznione auta, nawet sportowe, których, w których niańki są często bardzo, bardzo dynamicznie angażujące się w waszą jazdę. W tych amerykańskich autach troszkę to wygląda inaczej. Na pewno po części też z tego, że e, mamy dużo większą masę zwykle. To są kompletnie inne samochody, ale też rozwiązania techniczne. I tak jak przed takim ostrym zakrętem na kamieniach, na żwirku zwalniam, żeby nie wylecieć, bo to waży te około dwie tony. Nie ma żartów, naprawdę. Sorry, że tak trochę jęczę jak no, kazanie, słowo Fivera, kazanie na niedzielę, ale uważam, że ponieważ ogląda mnie sporo też ludzi mniej doświadczonych za kierownicą, to wydaje mi się, że taki apel się przyda. Że rozwagi. Świst mnie trochę denerwuje. Auto uwielbiam. Zakochałem się w tym samochodzie. Mimo tego, że nie mamy tu V osiem, to samochód jest pod tym względem, jeśli chodzi o to, czego ja szukam w motoryzacji, co mnie kręci, I biorąc pod uwagę, za ile to auto zostało sprowadzone ze Stanów, nie powiem wam, nie podam wam dokładnej ceny, bo może właściciel sobie tego nie życzy, ale powiem wam, ile mniej więcej kosztował ten samochód. I to jest właśnie ten fragment tej nierównej drogi. Oczywiście kamera też to pokaże, no bo tu są prążkowane nierówności, ale zawieszenie wybiera to w sposób perfidnie, bezpruderyjny, po prostu tak jest komfortowo, że aż grzech, żeby było jeszcze bardziej komfortowo. Gdyby jeszcze był trochę większy, wyższy stopień komfortu, to byłoby aż grzesznie. Więc samochód jest fenomenalny i tak jak dzisiaj rozmawiałem z Cylindersami. Kupuję, biorę go, biorę go. Około sto tysięcy złotych kosztowało. O, tu była dziura, dobrze, że zwolniłem, bo można rozwalić koło. Jakby się wjechało z dwa razy taką prędkością, jaki wjechałem, to mogłoby być niefaj-, niefajnie, ale akurat z przeciwka miałem dwa samochody i nic nie mogłem zrobić. Zobaczyłem dziurę, yy, tak jak każdy by zobaczył, dosyć późno. I dlatego mówię, uważajcie, uważajcie, bo droga hamowania i jeżeli właśnie teraz jesteśmy przy tym temacie, to też jego pewnym minusem są hamulce. Te hamulce nie nadążają za samochodem, nie dają rady z masą auta. Przydałyby się tu dużo sprawniejsze hamulce. Nie jestem z nich zadowolony. Tu na tym polu jest niestety minus, także e, oczywiście wiadomo, też wysokiej klasy, dobrej klasy opony zawsze pomagają, skracają drogę hamowania. Zużyte stare papcie, jeszcze do tego prawie łyse, tą drogę hamowania wydłużą, ale mówię o samym feelingu z pedału hamulca i tego, jak wciśniemy, jest zbyt, zbyt, no, za słabe, za słabe. Zbyt ospała jest ta reakcja i, i przy przebiegu trzydziestu tysięcy wątpię, żeby tu trzeba było wymieniać tarczę. Nie sprawdzałem dokładnie, ile tam jest, ale wydaje mi się, że to jest kwestia po prostu za słabych hamulców w tej wersji S X T. Myślę, że w wersjach z silnikiem V osiem są seryjnie hamulce Brembo na pewno mocniejsze. I tak, moi mili, powoli będziemy dobiegać końca wrażeń z jazdy. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was tym filmem, ale reasumując, podsumuję Wam ten samochód w kilku może zdaniach końcowych. Najwspanialsze, najfajniejsze auto, a przetestowałem ich około dwustu już, jakie dla Was testowałem przez kilka lat przygody z testami na kanale. Najwspanialszy samochód. Najwspanialszy pod względem tego, jaki budzi zachwyt, nie tylko mój, ale też i obserwatorów, bo wi-, widzę, jak ludzie się oglądają za tym autem. Jest nadal nietuzinkowy. W pierwszym odcinku powiedziałem, że już w czterech punktach w Polsce będzie można zamawiać oficjalnie, w oficjalnej dystrybucji Dodge'a Challengera w różnych wersjach, od właśnie tej entry level, czyli S X T po Hellcata. Natomiast no, mam nadzieję, że nie będzie takiej ekspansji tych aut jak Mustangów, bo Mustangów jak psów obecnie.
I powiem Wam tak. No, mam nadzieję, że nie będzie zalewu Challengerów na drogach, bo troszeczkę jego notowania u mnie by spadły. Minimalnie, bo ja nie lubię oglądać na każdym rogu, na każdym parkingu, czy na moim osiedlu ciągle tych samych aut. Póki co na moim osiedlu jestem jako jedyny z tym autem, z Challengerem. Mustangów nowych są już dwa, a z moim byłyby trzy. No i to mniej więcej pokazuje, jak to wygląda, jeśli chodzi o unikatowość tego auta. Moi mili, mógłbym się tutaj rozpływać na temat zawieszenia, opowiadać Wam różne rzeczy i yy, macać wszystkie plastiki nie wiadomo po co. Nie o to chodzi w tym samochodzie. W tym samochodzie chodzi o to, że on Wam daje coś, czego nie da Wam żadne auto za podobne pieniądze europejskie. Żadne. Żadne. To jest tak, jakbyśmy... Nie wiem, jak to nawet Wam wytłumaczyć. Po prostu ten klimat, jaki daje Mopar, jaki daje Challenger, jest niepowtarzalny. Ani w Camaro, ani w Mustangu nie będziemy mieli tego klimatu. Jedyne, czego mi tu brakuje, to tego właśnie brzmienia ośmiu cylindrów, fantastycznego brzmienia silnika, ale to żaden problem. Możemy sobie wskoczyć o jeden poziom na wersję R T albo na wersję jeszcze mocniejszą, no już o Hellcacie, tak jak mówiłem, nie wspominając. Chciałbym mieć tu V osiem, ale gdyby ktoś mi powiedział dzisiaj, że za, nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto tysięcy daje mi ofertę na ten samochód, mimo tych felg do wymiany albo do całkowitej renowacji, bo są totalnie zniszczone, mimo drobiazgów jakiś tam świstu z tej strony, to sobie można uszczelkę wymienić, coś zrobić. To są drobiazgi. I mimo silnika trzy sześć V sześć Pentastar pod maską, a nie V osiem. To chyba nie myślałbym długo, biorąc pod uwagę, co nowego można kupić dzisiaj na rynku, czy nawet używanego za takie pieniądze. Bo ja po prostu chyba, to chyba chodzi o to, że ja kocham amerykańską motoryzację. I tak uwielbiam te samochody, że no po prostu jestem petrolheadem. Odbiło mi na punkcie amerykańskich aut i o ile nie pałam taką dużą miłością do samego Mustanga jak do Challengera, to Challenger trzy sześć V sześć czy Mustang V osiem z Corsą moją na przykład, no to wiadomo, żebym brał Mustanga. Natomiast gdybyśmy mieli mieć V osiem w Challengerze, V osiem w Camaro, V osiem w Mustangu, nie ma chwili zawahania, momentu namysłu, tylko i wyłącznie Challenger, bo to jest auto, które po prostu jest królem drogi i myślę, że to będzie najlepsze podsumowanie. Tamto, tamte auta jak Mustang i Camaro to są krzykacze, to są zawadiackie zabawki. To jest prawdziwy muscle i w nim czujemy tą prawdziwą stuprocentową Amerykę. Tylko w tym aucie, z tych trzech. sto procent Ameryki w nim czujemy.
I myślę, że tym optymistycznym akcentem możemy skończyć filmik. Dzięki, że oglądaliście wrażenia z jazdy. Obejrzyjcie koniecznie poprzednie filmy. Tak jak powiedziałem, zaraz powinny być tu linki gdzieś na ekranie, czyli moją pierwszą randkę z Challengerem sześć cztery Scat Pack z V osiem. Pierwszy odcinek prowadzący z tym samochodem, opisujący wszystko, pokazujący test miejsca na tylnej kanapie, wszystkie inne rzeczy, które warto zobaczyć, jeśli jesteście poważnie zainteresowani Challengerem. A nawet jeśli nie, to i tak obejrzyjcie, bo myślę, że nie będziecie się nudzić z tym autem na kanale. Do zobaczenia. Dzięki i na razie. Trzymajcie się. I tak lepiej niż dwa trzy EcoBoost.